You show the lights that stop me, turn to stone. You shine me when I'm alone.
Cześć, tu Monika. Dzisiaj jest moje 6 lat na LPSTubie. Z tej okazji film z serii, w której wypowiadam się na różne tematy dotyczące LPSTube'a. Tym razem opowiem o mitach o nagrywaniu na LPSTubie i je sprostuję. LPStuberzy nie potrzebują wyszukanych aktorów. Wielu LPStuberów uważa, że najlepsze filmy nagrywa się jednak mimo wszystko popami, a na pewno ich zdecydowaną część. Moim zdaniem w filmach najlepiej używać i popów, i niepopów. Wtedy będzie różnorodnie i zapewni to lepsze rozumienie prezentowanych treści. Ci, którzy uważają, że LPStuberzy mogą nagrywać czymkolwiek, są w błędzie. Petshopy, którymi nagrywamy, powinny być ładne, a nawet bardzo ładne, czyste, nie mogą być zepsute ani zniszczone i powinny mieć ciekawy wygląd. Tym osobom chodzi o to, że nie musimy zatrudniać do naszych filmów prawdziwych ludzi. Chociaż jest to prawda tylko po części. Co prawda ludzie nie występują w LPS-owych filmach, ale to oni je tworzą. LPS-tuberzy mogą nagrywać wszystko. Są pewne tematy, których nie powinno się poruszać, są pewne sytuacje, których nie powinno się przedstawiać i są pewne słowa i zdania, których nie powinno się mówić petshopami. Dziwnie patrzy się na film o dorosłej tematyce nagrywany zabawkami dla dzieci. Dlaczego prawie wcale nie oglądam LPS-owych seriali i LPS-owych krótkich filmów fabularyzowanych? Dlatego, że prawie wszystkie z nich są niedozwolone dla młodszej widowni. Tyle mówi się, że LPS-tuberzy dorośli, a wraz z nimi dorósł LPSTube, ale to nie do końca jest prawda. Nadal są tu młodsi widzowie, którzy pewnych rzeczy po prostu nie powinni oglądać. I nadal są tu młodsi LPS-tuberzy, którzy pewnych rzeczy po prostu nie powinni nagrywać.
LPSTube jest dla każdego. Nie, nie jest. Nie każdy lubi zwierzęta. Nie wszyscy interesują się zabawkami. W sumie to wydaje mi się, że teraz mało kto się nimi interesuje. Nie każdy umie wymyślać historie i kreować postacie. I nie wszyscy znają się na nagrywaniu i montowaniu filmów. Są też osoby niecierpliwe, które poddają się po pierwszym niepowodzeniu lub po zbyt długim czasie braku zainteresowania ich filmami ze strony prospektywnych odbiorców. Są też osoby, które nie chcą, żeby ktoś je krytykował. I to jest zrozumiałe, bo przecież ktoś tyle napracował się z filmem, a odzewu nie ma wcale, albo jedyne komentarze to takie o treści, że ktoś się nie przyłożył, nie postarał, albo po prostu mógł zrobić to lepiej. Są też osoby, które oceniają siebie zbyt surowo, stwierdzając, iż one same nie są kreatywne. A podobno nie ma złych pomysłów. To nieprawda. Trzeba bardzo poważnie zastanowić się nad tym, czy rzeczywiście chce się być LPS-tuberem i jeżeli dojdzie się do wniosku, że tak, to trzeba się odpowiednio do tego przygotować. No i nie można zwlekać za długo, żeby się nie rozmyślić. To na tyle w tym filmie. Do zobaczenia w kolejnych filmach i pa pa!
I tell myself that I'll be strong, dreaming when they're gone.